Przy jednym z moich filmów, a dokładnie całkowity koszt systemu grzania CW fotowoltaiką, ile konkretnie, padło pytanie, jak dobrać rozmiar klemy bocznej przy grubości ramki 35 mm. Czyli chodzi o to, że tutaj mamy ramę naszego panela fotowoltaicznego, u mnie jest czarna, a klema boczna to jest to. Więc wejdę na dach i sprawdzę, jaki wymiar ma u mnie rama panelu oraz jakie wymiary powinna mieć ta klema.
Panele zasypane, gruba warstwa śniegu. A ja wszedłem, bo nie pamiętam, jakie tutaj są wymiary, więc sobie to sprawdźmy. Więc tak, panel mamy, słuchajcie, 35 mm. To jest szerokość, głębokość panela. I tu mamy tą klemę. No i klema styka się w tym miejscu tutaj z szyną, w tym miejscu z panelem, czyli odległość odtąd dotąd to jest 35 mm, czyli tyle co ma panel. O, teraz będzie dobrze widać. 35 mm. Natomiast te oto głębokości prezentują się tak, jak widzicie tutaj. Z tej strony, no i z tej strony. Nie wiem, czy to będzie dobrze zobrazowane, ale może inaczej. To jest ważne. To jest ważne tak. Tutaj mamy 15 mm ma ten dolny schodek. Tak, czyli o ta część od listwy dotąd to jest 15 mm. Więc jeżeli to ma 15 mm, całość ma 35, to góra ma milimetrów 20. Takie są tego oto wymiary. Jeżeli chodzi o szerokość, raczej nie ma większego znaczenia, ale też już podaję. Zimno trochę. Do góry nogami musimy. Więc tak, tutaj mamy centymetr, tu jest centymetr, a tutaj mamy powiedzmy, no powiedzmy tyle mniej więcej, 1,5 centymetra to wystaje, coś koło tego. Ja u siebie zostawiałem minimum tutaj 5 centymetrów i to jest, uważam, że wystarczająca odległość, jeżeli chodzi o utrzymanie tego modułu. Tutaj zobaczcie, mam uszczelnione tą masą taką dekarską, ale o tym może w innym filmie, bo to leży u mnie już bodajże trzeci sezon i ani nie kruszy się, ani nic się z tym nie robi, dobrze trzyma, jest to szczelne, więc jest wszystko tutaj w porządku. Więc tak jak widzieliście, panel ma 35 mm. Klema tutaj ma jeszcze raz 1,5 cm, 4 cm. O, cała ma klema. Jeżeli się nie mylę, tak czy nie? Trudno mi teraz tutaj to na razie odpowiedzieć. No tak wygląda, jakby miała 4 cm albo 38 mm, no bo tu mamy tą grubość, oto. A jak to jest grube, to nie wiem, no ma parę milimetrów, jakieś ze 3 mm, coś koło tego, więc powiedzmy tutaj chyba mi dobrze złapało, bo o tu dobrze złapie. 38 mm tutaj wychodzi, że tyle ma klema, 38 mm, a ten dół ma milimetrów 15. Dobra. Jak macie jeszcze jakieś pytania co do instalacji, to piszcie, co będę mógł, to podpowiem. Nie zrzucam śniegu, bo to jest bez sensu. Zrzucałem <laughs> w pierwszym sezonie, a teraz nie zrzucam nic. Czy taka instalacja coś produkuje? Z tej strony nic nie produkuje, z tamtej strony od zachodu jeszcze mam trochę paneli, bo tutaj jest wschód. To jest wschodnia część i tutaj nic. Dopiero jak tam będzie po południu, czyli tak jak teraz słońce mamy, widzicie tam, to wówczas może z pół kilowatogodziny to naprodukuje, więc bez sensu jest odśnieżanie, wchodzenie na dachu. Poza tym nie mam tutaj możliwości tego odśnieżenia, bo złapać się do komina mogę, do drugiego mogę, mam sprzęt, mam wszystkie zabezpieczenia, ale to jest tak karkołomne i niewarte dla tych, wiecie, 3-5 kWh, które zostaną tu wyprodukowane przez słońce, które jest tam za chmurami, że szkoda po prostu tego całego czasu na to poświęcać. Tu zostawiłem sobie więcej. A i w ogóle, jak robicie panele, to i macie dach na przykład 45 stopni, 35 stopni, bo u mnie tutaj jest 16, takie nachylenie, to powiem Wam, że jak zostawicie sobie takie dłuższe końce tej szyny, to będzie potem Wam łatwiej wokół tych paneli wszystkich chodzić i to jest przydatne. Tu u mnie jest listwa taka jedna długa zostawiona, ale to dlatego, że tutaj była koncepcja, że tu jeszcze jeden panel się zmieści, chyba o tu, tu i tam jakoś miało wejść, ale to może gdzieś kiedyś. Na razie ja mam na maksa tu tych paneli upchanych, więc nie mam potrzeby, mam też nadwyżkę produkcji. Dzięki za uwagę.
Mam nadzieję, że materiał był przydatny. Jak tak, to łapka w górę, subskrypcję i dzięki wielkie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.